17 września 2014 roku przypada 75. rocznica agresji Związku Radzieckiego na Polskę. W tym dniu w Zespole Szkół w Karlinie zorganizowana została uroczystość upamiętniająca wydarzenia z 1939 roku. Uroczystość odbyła się pod dębem pamięci ofiar zbrodni katyńskiej przy Zespole Szkół. Hołd ofiarom agresji został oddany poprzez zapalenie zniczy pod dębem wspólnie z przedstawicielami Związku Kombatantów i Sybiraków Rzeczypospolitej Polskiej oraz przedstawicielami uczniów wszystkich klas zespołu szkół. Uczestnicy obejrzeli wystawę materiałów i zdjęć dotyczących wydarzeń z 1939 przygotowanej przez uczniów. Podczas uroczystości, jak również w przerwach między lekcjami, można było posłuchać patriotycznych piosenek w wykonaniu grupy Sabaton ze Szwecji. Młodzież chciała w ten sposób przypomnieć o duchu patriotyzmu, który powinien towarzyszyć, zwłaszcza w rocznicę tak ważnych w dziejach narodu polskiego wydarzeń.
Dla Polaków 75 lat temu rozpoczął się bardzo tragiczny okres w historii. Rozpoczęła się II wojna światowa, najpierw agresją Niemiec hitlerowskich na Polskę, a właśnie dzisiaj w kolejną tą rocznicę 17 września agresją Sowietów na ziemię polskie. Przyniosło to wiele nieszczęść, wiele tragedii narodowi polskiemu. Straciliśmy niepodległość, straciliśmy wolność. Wielu Polaków poniosło śmierć, walcząc na frontach całego właściwie świata. Wielu Polaków zginęło w obozach koncentracyjnych, na zsyłkach. My dzisiaj w rocznicę tych wydarzeń spotkaliśmy się z całą społecznością szkolną przed takim symbolicznym miejscem, jakim jest Dąb Katyński. Ten nasz Dąb Katyński został posadzony parę lat temu, w momencie, kiedy chcieliśmy uczcić ofiary zbrodni katyńskiej. Ofiary zbrodni katyńskiej popełnionej przez władze sowieckie, które wobec jeńców polskich, wobec oficerów polskich wziętych do niewoli we wrześniu 1939 roku postąpiły najohydniej, jak można było postąpić, ponieważ gwałcąc wszelkie konwencje międzynarodowe dotyczące praw jenieckich, skazali ich na karę śmierci. Wyrok śmierci to jest jedno wielkie nieszczęście, jakie dotknęło tych ludzi, ale jeszcze chyba większym nieszczęściem było zapomnienie. Było posłanie ich w głębie niepamięci i przez ponad 50 lat propaganda komunistyczna głosiła, iż zbrodni tej dokonali nie Sowieci, tylko Niemcy. Przez ponad 50 lat Polacy musieli żyć złudzeniem, iż zbrodnia popełniona przez prawdziwych oprawców, jakimi byli Sowieci, była przekazywana jak gdyby młodym pokoleniom, zdeformowana, sfałszowana. Dzisiaj żyjemy w czasach, kiedy o wielu wydarzeniach historycznych mówimy już prawdę. Nie zakłamujemy, nie odpuszczamy sobie czegoś, co w historii zostało jak gdyby zepchnięte w tą właśnie głębię niepamięci.
Podsumowaniem postaw patriotycznych będzie krótka uroczystość zorganizowana podczas najbliższej sesji Rady Miejskiej w Karlinie już 26 września i będzie związana z 75. rocznicą powstania Polskiego Państwa Podziemnego.
Zaprezentowany zostanie teleekspres historyczny dotyczący wydarzeń, który będzie stanowił tło do dyskusji zebranych o tym, czym jest dla nich patriotyzm. W spotkaniu wezmą udział również przedstawiciele Miejskiej Rady Seniorów oraz Młodzieżowej Rady Miejskiej, a także przedstawiciele środowisk kombatanckich z naszej gminy. Początek sesji o godzinie 10 w sali widowiskowej Karlińskiego Ośrodka Kultury.